Będzie później.
Ah, Lady Leda spoke of you. You're that tarnished. Guided here by kindly Miquella. Won't we all? I am Freya. I once fought alongside General Radahn. In battle, you can be sure I'll hold my own.
Okej.
Oh, another thing. Did you speak to our dour little friend? If you've yet to do so, have him give you a map of the cross's whereabouts. You'll find more of them dotted about these lands.
Po co mi te krzyże?
They are Miquella the Kind's footprints.
Okej. Ślady Mikołaja.
If you've yet to do so, be sure to have our dour little friend share his map of crosses, assuming you intend to trace kind Miquella's path.
Okej. Nie mam pojęcia, kto to jest ten o kim ona mówi, ale <laughs> ale idziemy. Jak tylko słyszę słowo Miquella, to mi się płakać chce. <laughs> Dlaczego? Czyżby jakieś złe wspomnienia? <laughs> No dobra, zobaczmy, dotknijmy krzyża. Wryte słowo zlewają się. Porzucam tu pierwsze mięso mojego ciała. Uuu, mamy jakieś nawiązania chyba. <laughs> To taki... O, to taki... No ciekawy krzyż. <laughs> Dobra, mamy tu łaskę. Gitarka, zobaczmy sobie. My jesteśmy tu, byliśmy tu, tu jest ten bosik. Ale tu jest jeszcze na górę wejście. Nie, czekajcie. Nie, stąd się chyba przychodziło. A, Melania, Malenia. Ja ci powiem, że Melania... Ja podszedłem do niej, idąc prosto, po prostu ja wszystkich bossów robiłem po kolei. I doszedłem do Melanii i Melanię za trzecim razem zrobiłem. Nic nie farmiłem, tam, nie wiem, teraz akurat nie ma tej osoby, która ze mną prawie całą grę przechodziła. I powiem ci, że oczywiście z duchem to zrobiłem Melanię, ale zrobiłem ją za trzecim razem. I taki było, to tam, to ten boss ciężki? Bossa proszę. Zaraz, zaraz, bo ja wiem, jak usiądę na bossie, to będę kurna 2 godziny na nim siedział, więc... <laughs> Moment, to dajcie mi pozwiedzać jeszcze. Jest, bo jest, już pierwszego bossa mam na oku. <laughs> Z mimikiem? Tak, znaczy ten, poszedłem z moim, z duchem, Boże, z moim odzwierciedleniem, no nie? Tam jeszcze nie byliśmy. To jakieś czarodzieje, ziomki. Dużo ich.
A, biją, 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 biją. Dobra, nieźle, nieźle. Zakrzywione ostrze, ale coś miał tam, kurna. Ciekawe, zaraz zobaczymy. Coś miał innego, jakąś ikonkę. O, jak się sprytnie przesunął chłop. Jakie talizmany mam ustawione? Proszę bardzo, dziedzictwo Gwiezdnej Plagi, boskiej skóry, podwójnego ostrza i medalion z bursztynem +1. Tego też na razie nie będziemy bili, bo ja coś czuję, że za mało damage'u mam. Dobra, co tu jest? Zobaczmy. Zwiedzają turyści? <laughs> Ale zobacz, co tu się dzieje. A, obraz, proszę bardzo. Czekajcie, ile ja muszę... Na level potrzebuję pewnie ze 180 tysięcy, czyli dwa razy więcej niż mam. A, tu jeszcze łaska była. Czekajcie, usiądziemy sobie. Dobra. 200 tysięcy mam na level, ja pierdzielę. To nie ma szans, żebym miał tyle. Żebym miał tyle w... Dobra, idziemy na tego bossa. 500 runów. Nie, nie ma szans. Pozużywałem wszystko.
Smyrnij z dużego bossa. Smyrnąć to ja go mogę, ale... Nie, no idziemy do tego bossa, dobra. Zapalę sobie. <laughs> A, to jakiś taki wojak. Aha! <laughs> Dobra, no to jakiś tam wojak. <laughs> Ale damy radę, dobra, idziemy tam z powrotem. Nie, no pierwszy cios muszę uniknąć. <laughs> Nie spodziewałem się, że strzela z kuszy. Czekajcie, teraz tam w sobie. O, dobrze, że tutaj są łasy, dobra, to sobie mogę. O, ale bije! O, ale bije! Ale ja mu mało HP dodaję. O, nie zdjął mnie z tego. Nie, to był błąd, klasyczny. O, ale tłucze. Uuu, dobra, jeszcze ma ten. Rufuska, dziękuję za obserwację. Dobra, to do ubicia, chłop, do ubicia. To jest kwestia tylko wprawy. Dawno bossów nie miałem, tak więc <laughs> spodziewałem się czegoś większego. Bosik wybrany w Perwollu, dokładnie. <laughs> O nie, gdzie są moje... Kurde, niedobrze. Kurde, daj mi! O Jezu. Dobra, moment. A jejku. I go trzeba tak, ten pierwszy strzał trzeba po prostu od niego przerwać. I ten. Ale mocno bije, mocno chłop bije. A gdzie są moje... A tu są. O, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Kurde, w dobrym momencie rzucę ten range attack. Jeszcze raz. Kurde, ta Marika ma... Ten słaby atak ma taki... Dobra. Nie! Kurwa, i moje punkty właśnie poszły się walić. <laughs> Dobra, to teraz to cię... <laughs> Dobra.
Ładnie. Dobra, ma trzy takie ciosy. Dobra, dobra. Radę. Trzy takie kombo, to trzeba od niego odejść po prostu, bo i tak się odwraca. No kurwa, nie da mi. Ajajajajajaj. Dobra, 1/3 chyba schodzi. <laughs> Ma dwa hity, no. Do przejścia jest tylko jak muszę się, wiesz, w rytm, że tak powiem, wbić. Elden Ring po polsku? Od zawsze był, napisy oczywiście. Muszę w rytm wejść. O kurna! No mógłbyś...
Ej, ale nie lecz się, kurwa. <laughs> O, nie ma butelek. <laughs> Nie, ja, jak mnie kozi róg mnie zapędził. Angielski lepszy? To graj po angielsku, mordeczko, jak jest dla ciebie lepszy. Ja tam lubię polski. Jej, lecimy dalej. Nie da się wilku wezwać? Nie, nie, nie chcę. Ja bossów, słuchajcie, całego Eldena chyba na ostatnim bossie, znaczy nie pamiętam, nie musiałem, nie musiałem ten. Generalnie jest tak, że wolę się, ja się z przyjemnością, dla mnie to jest przyjemność bicia bossa, a nie obowiązek, że tak powiem. Opyla się kupić DLC, jest jakiś nowym od razu do DLC kupić. Opyla się na pewno, to będziesz miał grę na 120 godzin. To jest kwestia taka, ja lubię Souls-like'i, dlatego że mi stwarzają problem. To nie jest, ja mogę sobie tu ułatwiać. Jak mi coś mnie bardzo już zmęczy, to znaczy, że 3 godziny to bije na przykład, to zaczynam sobie troszeczkę szukać ułatwień. Ale tak to i tak, wiesz, latam, to jest akurat broń, sobie zmieniłem na broń, która jest dosyć easy i która łatwo ten. I druga sprawa, staram się nie ułatwiać, to nie? Jak mnie już coś zdenerwuje, jak już będę siedział coś nad czymś bardzo długo, to wtedy sobie tam, no nie wiem, użyję tych duchów, tak? Czy opyla się kupić DLC? No to przejdź podstawkę, bo to jest... Bo DLC jest rozszerzeniem podstawki w sensie takim tutaj... No oczywiście znajdziesz jakichś nowych bossów i tak dalej, ale najpierw przejdź sobie podstawkę, bo podstawka jest znakomita. DLC po prostu jest wydłużeniem podstawki, to dosłownie, no nie? Tu nie masz jakichś wielkich nowych mechanik i tak dalej. To jest po prostu wydłużenie historii podstawki, więc nie znajdziesz tutaj... Przejdź sobie spokojnie, podstawka jest znakomita, będziesz zadowolony i ten, na tej zasadzie. DLC możesz, jak kupujesz od razu Eldena, jak dopiero zaczynasz, przejdź podstawkę spokojnie, będziesz zachwycony i ten. A podstawka ci, a DLC z tego co słyszałem jest na jakieś 60 godzin, więc to jest drugie tyle gry. Więc jakby ja sobie, może inaczej, nie chcę ułatwiać, no nie? Jak będę jakiś problem miał z jakimś bossem, będę ja zmęczony, widzowie będą zmęczeni, <laughs> to wtedy zacznę sobie trochę ten. Ale na razie idziemy spokojnie. Ten. Staram się raczej bossów ubijać bez ułatwień. Dzięki za obsa.
O, nie zdążyłem go siepnąć. Ała, boli! Oj, nie, nie, bez sensu, bez sensu. O Jezu! Zostaw, nie, nie! Nie! Poszedł. 70 tysięcy, no więcej straciłem niż ten. Wielki miecz samotności. Hełm samotności, zbroja samotności. Ciekawe. No niestety, tylko szkoda mi tych punktów, ale dobra. Na pewno są speedrunnerzy. To Elden Ring to jest jeden z gry są From Software, to są na czynniki pierwsze. Ostatnio widziałem babkę, która przeszła, jest jakaś streamerka, która przeszła na pierwszym levelu,
Emisariusz obserwowany.
bez hita chyba, wszystkie NG plusy, Wszystkie bossy. Ja po prostu nie wiem, nie mój, <laughs> nie, znaczy mnie to trzeba mieć zaparcie, żeby coś takiego robić, powiem szczerze. Dzięki za obsa. To trzeba mieć zaparcie. Naprawdę podziwiam, jak ktoś lubi. Absolutnie. Ja lubię sobie nie ułatwiać, ale też bez przesady, no nie? Nie lubię, nie wiem, nie widzę jakiegoś tego challenge'u takiego aż tak, żeby sobie utrudniać życie, no nie? Ale absolutnie jak ktoś, podziwiam, że ktoś komuś się chce w ten sposób, super. Jak długo grasz w Elden Ring? Z 80 godzin mam. Nie, może, no z 80 godzin jest. Podwoiłeś przewagę? No, widzisz, Lizak. Opitala się, Lizak, opitala. Dobra, usiądziemy sobie. A tylko dlatego, żeby mieć ten. Dobra, no to wyczyściliśmy. Ja też lubię tak czyścić sobie. Zobaczymy, co za zbroję dali. O kurde, jest cięższy, jest mocniejsza od mojej. Czy mi się wydaje? Dobrze? Tak. Muszę siłę walnąć, no. Muszę się... A czekajcie, jak wyglądam w ogóle w niej? Uuu, kozacko. A czekaj, jak jest z udźwigiem? Średni ciężar. No dobra, zmieniamy sobie zbroję. <laughs> A co? Jest wielki powrót. Ale tak będziemy, Waldek, raz w tygodniu będę chciał tego Eldena odpalić, ale nie będziemy tak, że non-stop tylko w Eldena. Będziemy raczej głównie War Thunder, ale będziemy właśnie tak sobie go dawkować raz w tygodniu na przykład. Taki plan mam z tym Eldenem. Powinieneś częściej używać inkantacji. W ogóle nie używam czarów. W ogóle. Jestem typowym w każdą grę Souls-like'ową. Nigdy nie grałem magiem. <laughs> Nigdy nie grałem magiem. Zawsze jestem siepaczem. Jeszcze takim najlepiej chamem z tarczą, no nie? Ale ponieważ dla mnie niezrozumiałe jest to, że jak ktoś ma tarczę, to powinien ją odbijać, więc w Eldenie akurat nie gram z tarczą. Ale wszystkie Soulsy, te Dark Soulsy to z tarczą przechodziłem. To jest mój styl grania w tego typu gierki. A więc w ogóle czarów u mnie nie uświadczysz. Dobra, chyba idę tam w lewo, tak mi się wydaje. Tu generalnie ten teren pozwiedzaliśmy sobie. To wszystko jest zrobione. Dobra, możemy w lewo iść.